Byłem spętany w ciemności. Moja dusza pragnie zemsty. Trwałem w samotności przez dziesięć tysięcy lat. Mój brat słono zapłaci za swą zdradę. Nikt nie zna mej prawdziwej mocy.
Widzę, że absolutnie nic nie widzę. Skrzydła, rogi, kopyta, o czym my mówimy? Co to jest, Diablo? Ba, whip, grana, whip, niny bąk. To uniwersalne powitanie.
Nikt mi nie dorówna. Jestem ślepy, a nie głuchy. Zaczynam się niecierpliwić. Czy w pobliżu są demony? Śmiesz mówić do mnie? Z łatwością. To żadne wyzwanie. Czy to wszystko? Zło się zbliża. Nadchodzi czas zemsty. Giń, głupcze! Nadchodzi czas zemsty.